Włączam.
Hello, to znowu my.
Witam wszystkich serdecznie.
No stańcie chwilę.
Znowu witamy.
Ponownie.
Znowu ponownie witamy. Byliśmy, chodź Ewelina. Byliśmy na Plimtargu w Strzyżowie, a teraz pojechaliśmy do Beska przed Sanokiem i tu jest impreza cykliczna. Co roku się to odbywa. Brama w Besku, tak mniej więcej to można nazwać. No i zaczynamy oglądać, co tutaj jest. No i co? No i stoi korweta V8, motornica.
Piękna.
Jeździłby Adrian? Jeździłby. Jeździłby. No. Z czystej ciekawości bym się tym przejechał z prostych przyczyn, że samochody sportowe mi się zbytnio nie podobają.
Nie, dobra.
Dobra, grzejemy dalej.
Ale
Dzień dobry.
To jest ta z tego. Ej, tam jest maluch. Wiem, ale daj mi otwórz.
Volkswagen Polo. Pamiętam, że myśmy go zaczynali.
Ja widziałem o tej samej korwetcie te Ewiczy.
Dobra. Chodź Ewelina, chodź, chodź, chodź. Duży Fiat u pana. Tak jest.
Witam.
U nas się na to mówiło brandurka. Brandurka, no. Bo to takie kwadratowe i metalowe jak brandura pod kuchnią. Słucham?
U nas na to mówili albo kredens, albo bandit.
No.
Walnąłem jeszcze naklejkę
Tam stoi mój Rusek, tylko tutaj tak, Jadę na ten. Pierwszy jadę tym Chryslerem, którym nigdy nie miałem. Tylko takimi zygzakami, nie tak prosto. Łada, łada, żółta łada zwana Żyguli. Tak? Tak się to nazywało? To cudo chyba tak. Fajna, podoba mi się. Mazda 323. I co? Ja miałem takie BMW. Miałem takie BMW, model 34. Pana? Która? Miałem. Żałuję, że sprzedałem.
Ja jeszcze nie dopracowałem, bo trochę tych plastików, ale to tak na sobie wyjechałem, to popadek, no ale trudno.
Pewnie. Lepiej takim wyjechać niż w ogóle nie jechać. Następny silnik 170 chyba koni z parami robił. Jechało to petardy.
Trochę wyrozbijali,
Nie no, ogólnie jak są to gdzieś to zarżnięte na śmierć. Albo blacharka już taka kiepska, że... A ja byłem pierwszym właścicielem w kraju z przebiegiem 170 km tysięcy, jak ją kupiłem.
O! Wojtek, zrobię ci zdjęcie tak.
Żałuję ogromnie, do śmierci będę tego żałował. Świetne. Proszę, jaki kamper. Wspaniały. Stary kamper Mercedesa. No coś pięknego. Kwadrat, żeby wszystko było ustawne. Świetna sprawa, przeszklone.
Przestronny.
Wspaniała maszyna. Takim cudem mógłbym jeździć z tyłu przyczepka z motocyklem. I tyle. I żyć tak. To mi się marzy, to jest moje marzenie. No to jakaś Ameryka chyba. Nie, to Nissan jakiś tam. Nie, nie, Nissan. Fajnie. Zastawa. Do tej pory można kupić taką zastawę za niewielkie pieniądze jeszcze. No wiadomo, że do remontu. Ale świetny samochód moim zdaniem. Co, gonimy dalej. Tu żeśmy zrobili przegląd szybki. Chodź, Ela. <laughs> Zaczepiam Adriana, bo to dzisiaj taki niemrawy. Tu są jakieś klasyki. Żebym tylko kluczyków od bryki nie zgubił, bo będzie kłopocik. Hop. Szukamy szwagra mojego, Grześka Smele, bo jest tutaj z silnikami stacjonarnymi. Peugeot, piękny.
No. Stara taksi.
404. Ja pamiętam, ale już późniejsze modele, kiedy jeździły u nas na taksi w Strzyżowie. Pani z dużym Fiatem. Misiek z tyłu kultowy. Ford Probe chyba. T3. Super, super samochód. No co no, Serena, Balbinka. <clears throat> A tu jest chyba pierwszy Ford Transit, o ile dobrze pamiętam. Strasz. Kolega miał takiego. Wspaniały. Adrian, <clears throat> takie coś mi się marzy.
Polonez Truck.
Tak, tylko żeby była kabina dubel.
No.
Świetna sprawa. Można za guziki to wyciągnąć, tylko że nie jest takim
No.
Mol. Buja. Mercedes chyba W124.
Nie wiem, czy nie 123.
Albo 123, no. Jakoś tak. Ciekawe, czy nas będzie słychać. Lecimy dalej. Tak. O, z Jedlicza start. <clears throat> Z Jedlicza. Robimy tutaj szybki obchód, żeby ta relacja nie była za długa. Chociaż Cytryna, to chyba BX, któryś tam model BX-a. Tutaj. Bardzo wygodne samochody pneumatyczne, zawieszenie, coś wspaniałego. Tylne koło można było wymienić w tym, nie wyciągając chyba podnośnika. Tu wierciarka straszna. Patrzcie. Mikrusi. Pokaż garbusik. Przejmuję stery. Coś mi się tutaj skręciło, nie wiem, o co chodzi. Jak to można naprawić? No. Ktoś powie? Może...
Nie, dobrze jest.
No jak, no ale jak to przecież trzymam tak ten telefon, no jak jest dobrze? Jak mam to trzymać tą ręką? Ja muszę mieć telefon tak, a nie dłoń tak. Jak to jest dobrze? Ja nie wiem. Strasznie dobrze. Dobra, nakręcam. Dalej. Adrian.
Chwileczkę.
Rocznik który?
2007.
2007. I wspaniały, piękny Citroen. Tu jest pan. Zerkniemy do bagażnika do pana. Dzień dobry. Oglądamy ten zacny samochodzik. Bardzo ładny. 2CV, tak?
Tak.
Pamiętam, jak w filmie z Louisem de Funèsem jeździła zakonnica.
Dokładnie.
<laughs> Wspaniały. I taki wygodny, jak mówią? Bardzo wygodny, bardzo wygodny, tu nam pan mówi. I bardzo ładny. Proszę. Niesamowite. Czyli te jajka można przewozić tak jak w reklamie Citroena było kiedyś tam.
Bez problemu, tak? Tak jak było w reklamie, tak jest.
Coś wspaniałego. No i co? No i kultowy Civic. Garbusik, którego każdy zna, który mi się marzy. I pędzimy dalej, patrzymy, co jest. Widzę już tam szwagra. Ktoś mi może nauczyć obsługi tego gimbala, żebym ja mógł sobie to przekręcić tak.
Ja nie wiem, jak wy to obsługujecie, jakoś tak to trzeba trzymać tak rękę w nienaturalnej pozycji. Dobra, nagrywam, bo to...
Jeszcze kawałek i tyle.
I idziemy na popcorn.
No,
Idziemy na popcorn. Zobaczymy, jakie tam motocykle stoją. To dopiero początek imprezy, także wrzucimy filmik. Jak ktoś zdąży, to impreza jest do wieczora. I można sobie tutaj przyjść i oglądać. A ja się będę zaraz bawił tym gimbalem, bo już mnie krew zalewa jak...
Tym możesz sobie kręcić.
No tym sobie mogę kręcić, ale nie mogę zrobić obrotu rączki. Bo on powinien być tutaj tak, żebym ja trzymał na rękę na prosto. O tak powinienem trzymać. A teraz co ja trzymam? Także dzisiaj mamy takie trochę niedogodności, ale ja to opanuję. Będę wam kręcił filmiki, bo zdenerwowałem się. Oj, chłopaki od nas. Cześć panowie.
No.
Dzień dobry, dzień dobry. O, szwagier Grzegorz, cześć. Co słychać? Jak impreza?
Rozkręca się.
Rozkręca się i fajnie.
Media przyjechały, to zaraz będzie dużo ludzi.
Media społecznościowe. O, dzień dobry panu, witam serdecznie, cześć.
Dobra.
Lecimy live. Uwaga, nie przeklinać panowie.
Witam, dobrze, dobrze, bardzo dobrze. I absolutnie.
Nie psioczyć na Grześka.
Pełna kultura.
Tak jest.
Kurwa spalali, kurwa, pierdolili tam gdzieś tego roku nie żyją.
Slavia.
Nie. Cały negatyw nie żyją, nie?
Proszę, jaka ciekawa chłodnica.
Tak, jak jest, nie obciążam tego, w ogóle silnik wymieniłem, tylko założyłem na 120, bo
Pięknie pracuje. Nie byłbym sobą, jakbym tego nie uczynił. I tu już Grzegorza ekspozycja. Silnik chyba mocarz. O ile dobrze pamiętam, bo już nie jarzę w tych wszystkich Grześkach silnikach itp. Itd. Musiałem tej Slavii dodać delikatnie impetu. Tutaj kolejny silnik. Wszystkie silniki tutaj są sprawne i pracujące. Grzegorz tu zawsze bierze silniki sprawne i pracujące.
Ciekawe, to już tam
Ciekawy, proszę pana. Tamten bardzo ciekawy, pracujący jest.
Tam fajne maszyny też mają.
Tak. A tutaj Lister. Jeszcze w oryginalnym malowaniu. Proszę zobaczyć, jak ludzie dawniej przywiązywali wielką uwagę do takich detali. Proszę, oznaczenie silnika. Kalkomania.
Tutaj. Proszę, proszę, można wchodzić w kadr, nic się nie dzieje. Ursus chyba C20, o C28, nawet nie patrzyłem. To kolegi od nas z Godowej, bo to nie jest panów starego traktora Bieszczady, tylko to jest od nas ciągnik od pana Jana.
Sygnał jak w Rusku.
Sygnał jak w Rusku albo w Rusku jak w 30.
Idę po zapiekankę, będziesz jadł?
Będę jadł zapiekankę, nawet dużą ilość zapiekanek.
Chodź ze mną.
Co? Chodź z nią.
Zapiekankę po
Adrian nie zjedz po drodze moich zapiekanek. Jak będą drogie, to nie brać, kraść. Nagrywam dalej, pędzę, bo zagadują mnie tu, a głodny jestem. Idziemy zobaczyć tutaj. Teraz Merawica. Piękna, ja lubię takie samochody ogromnie. Laweta w pełni sprawna, jeżdżąca. No i co? No i motocykle, no i motocykle. Motocykle.
Czołgi, samoloty to na wszystkim miejscu. Tak, silnik wielopaliwowy.
No zajebisty motor, ale kurwa to nie do kupienia u nas.
No to 60 była.
Dzień dobry.
Dobry.
Jakiś przeciekawy wynalazek. Dzień dobry.
To tego pana.
Tego pana. Coś pan opowie?
Witam.
Witam.
No.
Co to za pojazd?
No.
Ja pana nagrywam teraz.
Aha.
Tak.
No raczej nie, pan nie nagrywaj, tylko nagraj pan sprzęta, jak pana interesujesz.
A, dobra, no jak pan?
<laughs>
Interesuje mnie. Interesuje, bo też jestem motocyklistą, tylko no nie jeżdżę takimi sprzętami.
No. No to jest, wie pan, osiągi ma to dość mizerne, bo to jest jako motorower, nie?
Tak.
Ale chodzi, że jest jedyny w swoim rodzaju.
Właśnie, co to za silnik?
<laughs>
Diesel.
To mówiłem tu, to jest Yanmar, Japoniec.
Tak? O.
Od mini, kurwa, ubijaczki, czyli zagęszczarki.
Wie pan co? Kupiłem wczoraj od zagęszczarki, mini zagęszczarki, sześciokonny silnik za 100 zł.
No co? O, widzisz pan.
Silnik Subaru.
O, też bardzo dobry, też Japoniec.
Tak.
To jest Yanmar i ten ma 4 konie. Zresztą tu jest tabliczka, o.
Czterokonny silnik. Tak. O, pokażemy tą tabliczkę tutaj. Pan fajnie też opowiada nam tutaj.
Także. A wszedłem w posiadanie takiego silnika, zdobyłem ramę za 3 stówki. No i pobawiłem się, kurcza, pół roku i coś z tego wyszło.
Troszeczkę. I bardzo fajny pojazd wyszedł.
Ale to jest taki miks. To jest składanka.
Miks. Dobrze.
Składanka. Lampa jest od Magny, od Hondy, to jest od Zipa, to jest od Simpsonka ta osłona.
Tak.
<laughs>
Wszystko wyszło kapitalnie.
A ten zębatka to jest od napędu bramy, bo nie mogłem zdobyć taki na 80 zębów.
No właśnie, bo przełożenie trzeba było takie duże dobrać i silnik...
No musi być, bo wie pan, w skuterze to masz pan w kąpieli olejowej, tam jest przełożenie w ten, no w tyle, w kole.
Rozumiem, tak.
A tu nie ma i musi taka być zębatka, bo inaczej By mi słaby, słaby, słaby.
Byłby za szybki, a nie miałby mocy, byłby słaby. No tak, no.
A to 4 konie, to wie pan, to niewiele. Ja też wożę, kurwa, ponad 90.
Ale wszędzie pan jedzie i jest świetnie.
Jadę se.
Ja bardzo Okej, ja bardzo popieram takiego wszelkiego rodzaju przeróbki z prostych przyczyn, że nasza motoryzacja wyglądała, sam kroiłem w latach 90.
To jest taki więcej na zloty, wie pan. A... Ciekawie, ciekawie.
Junaka i zrobiłbym to jeszcze raz, bo w tej chwili się zajmuję Avo Simpsonem, którego kroję i będę go kroił, bo mi się tak podoba, a ktoś mówi, psioczy na nas, że jeju wyniszczycie. Nie, ja przywracam do życia, bo ja kupiłem niesprawnego i jak ktoś psioczy, że pociąłeś świetny motocykl, tych ram i tych Avo Simpsonów wyszło na pęczki i dalej bym to robił.
Oczywiście.
Ja bym dostał teraz Junaka, nie jeździłbym M10 oryginalną, tylko bym dalej pociął, bo mam to gdzieś w sercu, mam to gdzieś w sercu, mam taką potrzebę i tyle.
No masz pan taką potrzebę, tak, tak. Ja też lubię odrestaurowanie, to jest prosta sprawa, ale skonstruowanie, co trzeba wszystko przerabiać, to już jest kurde troszkę.
No właśnie. Właśnie. No to właśnie, chwała panu za to.
To jest konstrukcja od podstaw zrobiona, nie?
Tak.
Tak, tak, tak.
I wahacz, wszystko.
Rama.
Przód od czego?
Nie, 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 to jest oryginał. Rama jest oryginalna, nie było tylko lampy, kierownica jest od skutera, manetki od skutera, siedzenie tylko było podarte, proszę pana, a reszta jest taka składanka.
Przód oryginał. Aha. Świetne.
Nawet te blachy to robiłem z aluminiowe, bo nie było tych blach.
Świetne. Bardzo fajnie jest to zrobione, schludnie, estetycznie i fajnie, że jeździ.
No jeździ, jeździ.
Dziękuję, pędzę dalej. Wszystkiego dobrego, zdrowia dużo.
Kłaniam się. <laughs> No.
Dla pana i również dla pana. Wszystkiego dobrego.
Także idzie wszystko zrobić, tylko trzeba mieć
Fajne, no czasu trzeba trochę mieć.
czasu trzeba. Ja już jestem emerytem.
No to właśnie.
Czasu, serca i zaradności.
Tak, trzeba troszkę pomyślunku.
Dokładnie.
A przede wszystkim najwięcej dużo chęci, bo nieraz się
Ja nie mam czasu właśnie.
O właśnie.
zwątpienie ogarniało.
No, widzicie, jakie tutaj ciekawe rzeczy mamy. O, dzień dobry panu.
Witam.
Tu mamy pana tego szanownego od ciągnika tutaj. Wspaniały pojazd, zawsze go oglądam.
Dziękuję.
Tu chłopaki coś handlują, więc troszeczkę szpeju jest. Szwarc, mydło i powidło, jak się to mówi. Odstojniki, prądnice. Trochę części właśnie ciągnikowych mamy tutaj. Nie wiem, jak się to nagra, kochani, ale oglądam i nagrywam, oglądam i nagrywam.
Co pan do urzędu skarbowego?
Tak, panie. Ja urząd skarbowy to mam tam z tyłu. Wyzyskiwaczy. Nagrywam, żeby ktoś oglądał, żeby ktoś potem przyjechał.
Do Biedronia.
Dzień dobry. Fajne maszyny.
Arek. Nie, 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 kurwa, nie.
Nie przeklinaj, bo potem cię zamkną.
Kurde, siadnę tak człowiek.
Siądź sobie na Jawie.
Taką do
Tak jest. WSK, Jawa, wszystko jest. Wulkan. Chłopaki osą jeżdżą. Przyjechałeś z Grześkiem?
Tak.
No i git. Zakapior, Zagórz. Fajne motocykle. Tutaj jest taka perełka. Mówię o Velorexie, choć Tropik też piękny i zacny. Tu chłopaki jedzą, mają MZ-kę ETZ 150. Jeżdżą i jest ok, nie? Jeździcie, jest ok. Junak, czyli trochę polskiej motoryzacji. Velorex. Stoi właśnie u Grześka taki Velorex i niszczeje. Ja bym go chętnie drapnął. Miałem okazję odpalać i jeździć. Długie lata temu. Pan WFM-ką piękną. Bardzo ładnie pracuje. O, proszę, tu mój kolega. Cześć, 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 cześć. Czym żeście przyjechali opowiadać, łobuzy? Junakiem.
Simsonek.
Simsonek, no i super. A ja nagrywam, przyjechałem z Adrianem, byłem na Pchlim Targu i nagrywam coś.
Krzyżowy byliście?
Tak, byliśmy. No coraz więcej jest tych wystawców, coraz fajniej. I pokazałem kolegę Michała zamiast Velorexa. On też ładny. <laughs> Jak Junak jeździ? W porządku? Fajnie. Fajnie. Ja tę czwórką przedarłem. Dolałem tylko oleju, bo trochę bierze i tukę. Nie, ja stoję tam na dole, ja tu nie wjeżdżałem w ogóle. Tu pan tu ma maszynę w pełni użytkową, handluje tam. Dobra, pędzę chłopaki, do zobaczenia później. I miałem takiego dudka zacnego. Katowałem go niemiłosiernie i zmieniłem silnik założyłem silnik od WS-ki trzybiegowy. Polski chopper.
Z tej gamy ptaków to dla mnie najładniejszy motocykl. Ten jest bardzo ładnie odrestaurowany. I nasze polskie WS-ki. Kupowałem to w piątek, żeby zakończyć żywot tego pojazdu w niedzielę. Notorycznie tak robiłem, bo było tego na pęczki.
Ten mnie prześladuje z tą kamerą.
Dzień dobry, prezes.
Witam, cześć, cześć prezes, cześć, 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 cześć.
Cześć, co słychać, jak zdrowie?
Jest zdrowie, czego i tobie życzę. Co to masz za koszulkę?
No, na koszulce zrobiłem sobie, wiesz?
Zrobię, no i oczywiście.
Tak.
A to Broncha Superiora chyba.
Tak. Tak jest.
A.
Tak jest. Akurat takie było fajne czarno-białe zdjęcie i wpadło.
Broncha Superior to moje marzenie.
Marzenia się spełnia.
Tak?
Ty spełniasz przez cały czas.
Jakbym sprzedał swoje te esioki, to bym może kupił trochę do remontu, ale ja się nie, w remontu nie będę bawił.
No to sprzedaj coś tam i. To dasz komuś, zlecisz i.
Nie ta lata. Ale komu?
Przecież ludzie muszą z czegoś żyć.
Ale komu?
No nie wiem, no znajdzie się jakiś paprok.
No paprok, właśnie, paprok.
<laughs> No właśnie, no właśnie.
Komu?
No to takie są czasy, no.
Mi gościu właśnie powiedział na Zagórzu, Adam, moż to, moż tamto, mówi, ale co dalej? No co dalej?
Kto to naprawi, jak nie ty?
No właśnie, o to chodzi.
Uratowałem od huty jednego osioka, drugiego, czy motor, chłopie, a później, no co, może, tak, a później mogą skończyć dalej w hucie, kurwa.
<laughs> Wszystko gra. Trzeba ratować dalej.
<laughs> No bo co? Chyba że to Grzesia do muzeum.
Ale też po części jest taka kolej rzeczy, że część się odrestauruje, część trafi do huty i za chwilę, nie wiem, o, tak jak teraz WS-ki.
No.
Przecież ja to tukłem notorycznie zajeżdżałem na śmierć, a teraz patrzę na to i już tak trochę mam takiego sentymentu do tego.
No ja też mam.
Myślę, jeju, jak ja to katowałem. Przecież ja miałem tą 150, ich wyszło chyba 10 tysięcy, nie?
Ja też. No, no.
Zajeździłem to. Zajeździłem. I tak to wyglądało, takie były czasy, nie?
No nie przywiązał uwagi. Ja gościowi robiłem Junaka w 2002 roku i gościu mi dawał za remont przyczepę ciągnikową części Junaka. Chłopie, tam było chłopie.
Wow. Junaków a junaków.
No, w 2003 roku. Ja mu mówię, chłopie, ja tego nie chcę, będę wchodził w dziadostwo, bo Junak leje to, tamto. No, a później szukałem i mam teraz już parę siódemek.
Tak, ale no właśnie. O, proszę, jaka piękna zapiekanka przyszła do mnie.
O.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia później. Więc co, Adrian ma też.
Zdrowie.
Tutaj głodny, będziemy jeść. Tak wygląda po części ta impreza tutaj w Besku. Jest fajna, cykliczna, coś dla odmiany, można przyjechać, pooglądać. I ciągle zwracam uwagę na tą osę, która jest w stanie nienagannym, odrestaurowana bardzo pięknie, ma wszystkie detale. No i oczywiście do tego kultowy kask, orzeszek, najładniejszy polski skuter. I co, kończymy powoli relację, bo głodny jestem, mam Pepsi, Adriana, Ewelinę i zapiekanki. Wszystkiego dobrego, śmieje mu się morda. Trzymajcie się, cześć.